Welcome home, Cuddlebug.
Czołem stonka. Siema, tatku.
Who's in the house?
Kogo tu mamy? Tatusia?
Papa's in the house.
Ojczulka.
Tell them I'll be there in three minutes.
Będę za trzy minuty.
Okay, bye.
Peyton będzie lada chwila.
Hi. Wait, I didn't realize you were coming so soon.
Mieliście być później. Co u was?
How's everything?
Pobieramy się. Zaręczyłaś się. Chodź tu, szwagier. W mordę to Peyton Manning.
Oh, yeah, but Peyton's on the committee.
Jeszcze sobie poczeka.
I can't wait to plan this.
Wszystko zaplanuję.
I'm gonna plan your wedding.
Zostaw to mnie.
How about June first?
Pierwszego czerwca.
Honey, do we know her?
Skarbie, znamy ją?
Okay, well, I'm gonna go check us in.
Zamelduję nas. Idę do recepcji.
I'm gonna go get us checked in. Oh, no.
O nie.
We've double booked your weddings.
Zdublowaliśmy rezerwację.
What? Aren't you the wedding planner? You never even called this place?
Nie dzwoniłaś tu w fazie planowania? Mam fobię społeczną.
You get anxiety from dialing a phone?
Boisz się dzwonić? Zrobię wszystko, tylko nie to. To będzie weekend waszego życia.
Listen, you're gonna have the greatest weekend of your life.
My sweet little pumpkin's gonna have her special day, and no one's getting in the way of that.
Będziesz miała swój wyjątkowy dzień. Zadbam o to.
Oh, no.
Hey!
I didn't realize it was a shared bathroom situation.
Nie wiedziałam, że mamy wspólną łazienkę.
I'm just finishing up her hair.
Już kończymy. Chętnie zajmę się tobą.
Happy to work on yours if you like. Give you a cute little flip.
Zrobię ci jakąś zadziorną falę.
He is using up all of our sunset.
Zaraz zużyje nam cały zachód.
Sunset is gone.
Sorry for a little late.
Sorki za obsówkę.
Did he just wink at me?
Puścił mi oczko?
Stop it.
Oddawaj.
What?
Co?
Nothing.
Nic.
You better back off. I'm not gonna back off.
Odpuść. Nie zamierzam.
We're gonna go chaos monkey on his ass.
Dosięgnie go nasz małpi gniew.
Get the
Celuj w tort. To pułapka.
This should be good.
Będzie ciekawie.
You're the most important person in my life.
Jest dla mnie najważniejsza. Zawsze będę po twojej stronie.
I caught this guy and I was gonna unleash him, but then I wrestled him too hard.
Złapałem go, ale za mocno ścisnąłem i teraz nie żyje.
Now I think he's dead.
Zapewniam cię, że żyje.
That's not dead. Okay. Pick it up!
Zabieraj go, wypadł stąd!
Do we still not know how the alligator got into the room?
Skąd tu się wziął aligator?
No, we don't.
Nadal nie wiemy.
We don't know.